Kupiłem tamtą śmierdzącą kanciapę, z której i tak nie będę korzystał. Ale kurczę. Niech będzie. Przynajmniej nie jestem kurna biedny i tak naprawdę mam gdzie mieszkać. O, motory są. To bierę motor. Ja chcę motor. O, motory są. Ale paruwa. Dobra, bierę motory. Jedziemy, gdzie mamy jechać. Dobra, Harley'owiec. Brum, brum. I to ja rozumiem. Ja bym sobie bym pojeździł tak naprawdę na przykład w realu na motorze, nie? To by było zajebiste. Naprawdę, serio wam mówię, nie? Bym się kurna zajebiście czuł. Co ja mam tu odwalić za manianę, co? Czy mam pozabijać tu, czy co? Czy zakopać jakiegoś frajera?
Jesus, what took you?
Torino, where you at?
Miles away. No time for niceties, kid. Choose a vehicle, grab the equipment I provided, get to that drop zone, and wait for that package.
Dobra, dawaj. Dawaj, kurna, sprzęt. Dobra, co tu wziąć? Cross. Cross się bardziej sprawdzi. Ja tam lubię crossy, nie? Lubię w GTA motorami jeździć. Naprawdę. Przyjemnie się jeździ. Nawet w GTA 5 kupiłem sobie motocykl, żeby mieć w online, nie? Aha, chyba wiem co to. A, to jest to chyba. Nie. Nie wiem. Co tu jest? Co my tu mamy? Co on tu podkłada? A, flarę. Aha.
That's our cargo arriving now.
U, spadochron.
Jesus, will you stop doing that?
Nie przestanie. Nasz ładunek? To mam go zestrzelić? Czy co? Czy co mam robić? Trochę mi się nie podoba, że te kamienie z dupy się pojawiają.
Hold up. Shit, pilot says he's got trouble. Two agency choppers coming in on an intercept. Can you see them?
Yeah.
Shoot them down! Protect the cargo at all costs.
Ja pierdzielę, mu zestrzelić? No kurde. No ja pierdzielę. Dobra, trafiłem. Dobra, trafiłem. Super. Dobra, zajebiście. Jeszcze kolejne, o! Zajebiście. Kurde, znowu kolejni? Minigunem by to lepiej szło, ale... Gdzie tu są kolejne te debile? No był tu kolejny ten. A tam leci. Dobra, wylądujesz? Pedale rudy? O kurde. O cholera. Zbyt, zbyt niebezpiecznie wam powiem. Kurde, co oni tu robią? To jest niebezpieczny teren, my tu interesy robimy. Kurde, nie trafię. Tego cepa. Tak prędzej to mi się amunicja do tego kurna skończy. O, trafiłem, no. Dobra, pięknie, yeah. Trochę wam powiem, że zużyłem rakiet. Dobra, ty ten towar wziąłeś? O nie, teraz będzie szkoła latania. O nie, oh no. O nie, szkoła latania. Dobra, dawaj spadochron. Dobra, i co teraz? Mam tu zebrać gówno? Na motor. Mam wejść, co? Dobra, to... Uuu. Dobra, zajebisty jestem. Właśnie, niedługo będzie szkoła latania, czego tak naprawdę nienawidzę. Kiedyś pamiętam za dzieciaka, jak pierwszy raz grałem w GTA San Andreas, to kurna, tak nienawidziłem tej misji, tego gówna robić. Pewnie większość graczy po prostu tego nie lubiła, nie? Większość graczy. Ale mam sucho w gardle. Kurde, gdzie to spadło? A, tu. Dobra, dawaj to.
Dawaj ten ładunek. Kurda. Gdzie to kurna leci? To jest jakieś porąbane. No i co ja mam teraz? A może... O! Dobra, fajnie. Ale walizę mam.
Okay, bring the package back to Las Brujas.
Where are you? You giving me the heebie-jeebies, man.
Carl, I will always be watching, or listening, or both.
On jest tu. Obserwuje mnie, pedał. Co tu mamy? Co to jest? O! Tu to gówno jest. Gdzie to tam mam zawieźć? Co? Gdzie to kurno mam zawieźć? Gdzie? Tu? A polecimy sobie. Dla odmiany. Łojeny, co to było? Co to kurna wybuchło? O, bo to czy teraz inaczej lata. Bo na myszkę się teraz... Na myszkę się teraz ten lata. Czemu te drzewa się tak pokazują, no? Ja tego tak nie chcę. Nie wiem, porąbany jakiś. O cholera, o kurna. Turbulencje, kurna, skręcaj. Nie wiem, czemu te rzeczy się tak pokazują. A mamy spadochron? Tam podnosiłem jakiś, nie? Ale może nie będę próbował, bo się kurna zabije. Czemu to się tak pojawia? Kurczę no. To tak nie powinno być. Skalowanie dystansu. Oddalenie. Zamknij. Może to? Nie. Kurna no. Kurczę. To nic kurna nie zmienia.
Nie wiem. Porąbane. Nie podoba mi się. Dobra, ląduj, kurna mać. Ja tu się kurna ląduję. Dobra, ląduj. Dobra, wysiadaj. Z tego kurna gówna. Dziwię się, że laska do mnie nie dzwoni. Tu powinno dać się gdzieś wejść, kurna. Naprawdę. Powinno tak być. Aha, do garażu się schowałem, jo. No. Dużo zarobiłem, kurna. Bogaty będę. No. I co? Gdzie mam motor? Kurna. <laughs> To jest bardzo dziki zachód, kurna. Dobra, biorę moją brykę. O. Znaczy brykę. O. Jedziemy, znaczy lecimy. O, policja znowu kogoś ściga. Teraz pytanie, czy robimy misję T, czy robimy CV Cezara? Bo to chyba trzeba zrobić. Chociaż nie wiem. No trzeba na pewno, no. Dobra, to wiecie co? Polecimy do Cezara, bo to ma być biznes. Bo to i tak trzeba zrobić. Tego Z nie musimy robić, więc... Kurde, bo tu chyba nie... O, przecież mam, to mogę minigana wziąć, ty. No zajebiście. O, no super. Pięknie, kurna. O, to będę miał zajebistą broń. Tu się tekstury nie wczytały. O, teraz mogę wylądować i tu powinien być minigun. Yeah. Jest, kurna. Dobra, jest. Hu, hu, hu.
Yeah. Ale mało ammo. Więc by trzeba było ten napełnić. Znaczy lipa, bo problem jest taki, że do tej broni właśnie nie możemy kupić amunicji, nie? To jest kurna taki minus tego wszystkiego, ale co poradzisz? Nic nie poradzisz. Tak jest i tak będzie, nie? Tu mamy wyścigi, których te naprawdę mam dość. Dobra. Ląduj. Nie wiem gdzie. O, tu wyląduję. No, zajebiście. Zobaczymy, co tu mamy. Ale pierw zapiszę. Przejęcie, dobra. Zobaczmy. Czy się przeprowadzamy do Las Venturas? Czy też nie? A ten co mu jest, kurna? Czemu tak dziwnie siedzi?
Yeah, I got it. It's in the manifold.
Shit, I just changed that seal. Must have got a crimp in it. Damn.
Hey, C's, your boy is here.
Który chłopak?
He ain't my boy.
Twój chłopak? A kto to jest?